Cześć, siemano, ja jestem Ghost, witam was w kolejnym odcinku kariery Reus. Trening zapodajemy. Na początku tym zawodnikom bardzo by mi zależało, żeby Caseda do 70 dobił, dlatego też on tutaj uwzględniony w tym treningu. Co tutaj mamy? O, raport o juniorach. Co ciekawego w nim? Ogółem potencjał na razie słabo to widzę. Tu jest dobry Adam Romero, ale 37 na razie, potencjał ma niby dobry. Póki co nie potrzebujemy na razie zaciągu nowych zawodników, ale będziemy ich obserwowali i może w następnym okresie tutaj ich dodamy do składu, bo musimy po prostu trochę oszczędzać teraz finanse. Jakieś 4 wiadomości z powołania do kadry, patrzcie, z Reus, powołania Bożnikow, Valverde, Justiniano, Caseda i Figuera. Więc Bułgaria, Boliwia, Peru i Wenezuela. Naprawdę bardzo super. A tu mamy kolejny, aha, raport, dobra, zwiadowczy. Dobra, czyli ja tutaj źle powiedziałem. To był raport o juniorach, których mamy, oczywiście. A to są ci, których możemy zakontraktować, więc tutaj byśmy się mogli bardziej nad tym zastanowić. To tutaj w tym przypadku właśnie to pominiemy. Póki co, chociaż tutaj 70-94, dobre statystyki, 15 lat, więc jeszcze możemy mu chwilę dać, żeby poczekał. Tutaj już lepiej. Kto to jest? Może chociaż temu zawodnikowi damy kontrakt. Także tutaj moja pomyłka. Raport o juniorach, a zwiadowczy to trochę co innego. Ale dobra. Malaga, spotkanie teraz z nimi. Przechodzimy do niego właśnie teraz. Wszyscy są nawet wypoczęci, co mnie bardzo cieszy, bo pamiętamy, jak to było ostatnio. Sam Benito ponownie od pierwszych minut myślę, że to będzie dobry ruch i jeszcze tego SPD-ka tutaj wrzucimy za Modesta, żeby jakiś był, a resztę zostaje tak jak było i zaczynamy to spotkanie. W ogóle w sobotę zaprezentowano trailer FIFA i tam nowe rzeczy pokazali, jak FIFA Street, co tylko było na konsoli kiedyś. A teraz będziemy mieli to także na PC-cie, to znaczy myślę, że to będzie na PC-cie we FIFA 20, ale czy na PC-cie pewnie też to wrzucą, już nie sądzę, żeby tylko na konsoli to było, to fajna zmiana. Pokazali też inną formę wykonywania rzutów karnych, wolnych, etc., bo nie będzie tutaj tak jak teraz jest ta strzałeczka, tylko będzie taki bardziej kółeczko i tam będziemy musieli jakoś dopasować i celność, i miejsce, w którym chcemy to dać. Nawet fajnie to wyglądało u nich. Ja oczywiście będę pewnie w trybuny piłkę strzelał, jak to zwykle bywa, ale może warto by się teraz nauczyć na tym nowym stylu Też tego wykonywania tych rzutów wolnych i karnych na pewno trzeba będzie się nauczyć, żeby tutaj zdobywać bramki. Zobaczymy jakąś akcję. Ładnie złamanie do środku, podanie i ładujemy bramkę na 1-0 w 10 minucie. Naprawdę Reus zaczyna świetnie to spotkanie, bo już w 10 właśnie minucie wychodzimy na prowadzenie. Dosyć klasyczna tutaj akcja, złamanie do środka i podanie do lepiej ustawionego zawodnika w polu karnym, który zgubił tutaj krycie, bo obrońca się za nim nie wycofał. I to, co chyba jeszcze kiedyś wspominałem odnośnie kontaktów z piłką, że to będzie bardziej realistyczne, że piłka będzie miała tam jakąś rotację, taką bardziej zbliżoną do prawdziwej, a nie będzie to tak sztucznie wyglądało. Takie właśnie mają plany, to nawet fajnie wyglądało, ale jak to wyjdzie, no to wiadomo, może być całkiem inaczej. Ale będziemy po prostu czekać, myślę, i wszyscy bliżej jakiś gameplay, czy to rzeczywiście jest jakaś rewolucja, czy po prostu tylko taki chwyt marketingowy, że niby coś chcą zmienić, a tutaj widzicie takie mocne uderzenie, że bramkarz ledwo obronił. Oribe, Figuera, uderzenie z daleka, bramkarz musiał interweniować, Werner. Mam nadzieję, że to jest rzut rożny, bo tak jak wspomniałem, chyba bramkarz interweniował. Zobaczymy. To się piłka po jego rękawicy odbiła dokładnie. Oribe. I główka i znów Werner nad poprzeczką przenosi. Fajna piłka do środka. Teraz już przy napastniku, ale ma tutaj obrońcę, no i był faul chyba. Tak jest. Liniowy w ogóle nie podniósł chorągiewki żadnej. No, oczywiście nic nie ma, no żadnej kartki. Zobaczymy, czy potrafi uderzyć na bramkę. I gdzie ta piłka leciała w ogóle, bo tak nie zauważyłem praktycznie. Czy ona tu od kogoś się odbiła? Patrzcie, jak przez mur przeleciała. Przez obok głów. Rzut rożny powinien być, tak jest. Oribe. I poprzeczka, i główka, <laughs> i nie ma gola. No nie, no znowu zaczyna się w każdym odcinku alto poprzeczka, a to słupek. Tu dobicie to wiadomo już było prawdopodobnie, że nie trafię, ale tamto, sorry, ale znów. No i teraz zostawili mnie tu zupełnie, obrońcy się odsunęli od piłki. Ja oczywiście to nie wykorzystałem tak jak powinienem, ale zobaczcie, tamten już do przodu sobie biegł. A tu jeszcze miałem okazję.
I główka, piłka w siatce. No z takiej sytuacji z dośrodkowania wyskoczył. No i wiedziałem, że ten prowadzenie jest bliskie utraty, no bo jeden gol to nie jest to jest żadna przewaga praktycznie. A tu jedno dośrodkowanie, główka i musimy <laughs> znów tutaj walczyć o strzelenie kolejnego gola. Chociaż mieliśmy parę sytuacji ładnych, ale one nie poskutkowały, że strzeliliśmy gola. No zobaczcie, z 16 metrów praktycznie. Szkoda. I główka, kurczę, no znów przegrany pojedynek główkowy i z prowadzenia 1-0 już mamy 2-1 dla Malagi. Więc Blanco jakiś mi tu strzelił. 30 minut do końca. Niby dużo, ale no naprawdę Malaga nie zasługuje na prowadzenie w tym spotkaniu. Znów ten mały tutaj obrońca nic nie wyskoczył, tylko się jak zawsze patrzył. To już odruchowo powinien wyskakiwać. Jeszcze mógł tutaj jakoś instynktownie właśnie wyskoczyć i to zablokować. Aj, Malaga mnie klepie. No i co leci w moją bramkę? To wpada już 3-1 się zrobiło, więc moja drużyna podłamana tym faktem. Naprawdę, zobaczcie, jedno podanie, drugie, rozklepali mnie bardzo ładnie. No i myślałem, że tu zablokuje, a tu znów przy krótkim słupku piłka wpada. No i strata Adrian. Uderzenie, już myślałem, że wpadnie kolejna bramka. Tak ten mecz przegrać, no to naprawdę jestem zły na siebie, że to tak w taki sposób się odbywa. O, klepią mnie, klepią. Oj, super gol. Idealny wręcz. Malaga pieczętuje swoje zwycięstwo 4-1 i jeszcze taka bramka. Przypominacie sobie, to taką bramkę strzelił Krzynówek w spotkaniu z Portugalią w eliminacjach do Euro właśnie w Portugalii, gdzie po uderzeniu w końcówce się piłka odbiła od słupka, od bramkarza i wpada do bramki, ale komiczna ta bramka. No to super. 4-1. 4-1, bardzo zła porażka. Wszystkie 4 gole dla Malagi w drugiej części spotkania, więc pierwszą my 1-0 wygrywamy, a drugą 4-0 przegrywamy, więc szkoda tego spotkania. Dobra, mamy kolejne spotkanie, jest ono z Rayo. Zrobimy teraz symulację, nie będziemy właśnie tego spotkania grać. I co tu się dzieje? No i super, czwarta minuta, już przegrywamy Romera.
Tutaj żółte kartki się sypią, jest wyrównanie Alvareza, który powrócił do składu. Trochę musiałem tu pozmieniać ustawienie, bo wyjechali zawodnicy na kadrę 2-1. Czy jeszcze tutaj Reus odpowie? No dalej odpowiedzcie coś, bo znów kolejny mecz przegrany. To niezbyt dobrze. 3-1, a więc drugi mecz rzędu przegrany, więc robi się naprawdę nieciekawie. Gubimy kolejne punkty i myślę, że dzisiaj właśnie tylko ten jeden mecz zagramy. Kolejne spotkanie mamy. Kolejne spotkanie to chyba jest właśnie Deportivo, jak tu dobrze pamiętam. Tak, Deportivo to te spotkania sobie tutaj zagramy, te październikowe, ale to będzie w następnym odcinku. Rzut okiem na tabelę, no spadamy na 14 miejsce, 12 punktów, więc musimy zacząć nic innego jak wygrywać. A Malaga, no to przegraliśmy wtedy z liderem, a Terajo na 7. miejsce awansowało. No cóż, to będzie wszystko w tym odcinku. Ja Wam teraz dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie. To mówił Ghost. Na razie, cześć.